Przyszła do nas wiosna, no i ty trochę na to narzekałaś dzisiaj na Instastory, a mianowicie e, na to, co większości z nas się podoba, czyli te piękne, kwitnące kwiaty i krzewy. E, Ciebie troszeczkę, e, może nie to, że irytują, ale na pewno drażnią i tutaj mówię o tej alergii. Czy już się uporałaś, bo wyglądasz fenomenalnie.
No, powiem Ci, że cały dzień mnie to kosztowało, żeby uporać się z tym katarem. Myślałam, że dzisiaj nie przyjdę, bo miałam taki katar i wszystko mnie swędziało, i gardło, i kaszel, i łzawiące oczy. Niestety od dziecka mam problem z alergią na pyłki, a teraz jakoś ta wiosna przyszła nagle i wszystko zaczęło pylić w jednym momencie, więc e, no, muszę brać milion leków na alergię i wciągać różne specyfiki z lawendy i innych drzew herbacianych. <laughs>
Okej, ale zwalniasz wtedy trochę tempo, no bo ja pamiętam, e, jak sama byłam alergiczką.
Się nie da, wiesz, no w moim przypadku się nie da, ale rzeczywiście tą, ta koncentracja jest gdzieś tam zgubiona przeze mnie, no bo non stop myślę o tym, że nie mogę oddychać, ale myślę, że nie jestem sama. No ta alergia jest, zauważyłam u, u, u co drugiej osoby, którą znam.